Witajcie kochani, dzisiaj słuchajcie, będziemy w końcu, bo była przerwa od parkurów z widzami i dzisiaj będzie z Kamil Toziom sto dwadzieścia trzy. Pozdrawiam cię, Kamil. Tutaj masz ode mnie pozdrowienia. A nawet jednego suba nie miałam. iks de. Nagrywam. Napiszemy już im ładnie. Słuchajcie, ogólnie yy, kto jest za? Czyli za sto flamingi bociany. To jest dramat. Znaczy teraz też się już na chwilę to się uspokoi, uspokoiło. Słuchajcie, ale przed chwilą to był dramat, więc po prostu ja, ja miałem lagi, naprawdę. Czekajcie. Słuchajcie, ja naprawdę miałem takie lagi, ja naprawdę nie, nie umiałam nic robić. I to właśnie przez to, że bo naprawdę mi co sekundę ktoś, ten, wiecie, było mm, te flamingi i po prostu ja się cieszę, że w końcu już nie mam tych lagów. Ja naprawdę nigdy aż takich lagów nie miałem. Tak, nagrywam. Słuchajcie, więc jeśli kto jest za mm, stop flamingami, ogólnie ja do flamingów nic nie mam, tylko po prostu, żeby nie udostępniać tego tyle. Nawet sobie róbcie te skiny, ale żeby te, tego nie, nie udostępniajcie cały czas, bo po prostu ja mam lagi i mi to przeszkadza. Ja nie mogę grać w B S P. No, na Odysy. No będziesz. Dzisiaj wrzucę, więc zobaczysz. No słuchajcie, i chodźmy w takim razie, napiszemy mu: wybieraj parkurek. Macie pozdrowionka, widziałem. Wiecie, jak widzicie, dzisiaj wbijam. Ogólnie teraz mam taką, takie coś, że codziennie będę odbierał nagrody i odbierał kryształy. Kolejne marzenie spełnione. No. No i widzisz. Słuchajcie, no to dobra. Więc czekamy, aż nas zaprosi ładnie. Dobra, słuchajcie. Słuchajcie, on może wybierać, jakie parkury chce. Czy to moje, czy jego, czy jakiś tam swoich znaj, czy... O. Ej, Kolo ma w ogóle kanał? To nie wiedziałem. Nie wiedziałem. Ogólnie, słuchajcie, już mam prawie trzysta dziesięć subów, za co bardzo wam dziękuję. Słuchajcie, bo lecimy teraz po trzysta pięćdziesiąt. Powiem wam, ten flamik w sumie na parkour jest dobry. Przyjemnie w miarę, ale... A po prostu to jest denerwujące, jak co sekundę ktoś robi skina z, z nim. I, i go udostępnia dwadzieścia tysięcy razy i po prostu no to jest dramat.
Przez chwilę mi się w ogóle B S P ścinało i w ogóle wszystko. Było jakieś przeciążenie. Przynajmniej ja tak miałem, bo mało kto chyba miał takie coś, a ja miałem przeciążenia. Może słuchajcie też dlatego, że mam trochę tych znaj i chyba po, po, połowa moich online, czyli z dwadzieścia mia, mia, tę dosę miała cały czas swoje i od innych i ja po prostu miałem spam. Dlatego słuchajcie, ci co, jest, ci co jesteście ogólnie mm, za stop flamingi, za stop flamingi i bociany, to y, piszcie mi na priv. Słuchajcie, i jakiś kurde protest zrobimy w tej grze. Coś nowego, protestów jeszcze tu nie było, więc zrobimy. A protest będzie głównie polegał na tym, że po prostu ci, jak będziecie w Nexusie albo tam gdzieś trochę osób, to po prostu piszecie to. Piszecie stop, bociany i flamingi w wysypy. Słuchajcie, jak będziecie tam, gdzie jest dużo osób, słuchajcie, i na tym będzie polegał protest. Słuchajcie, i znaczy się ten, kto jest za. Słuchajcie, i, i piszcie po prostu, no i kurde, robimy protest, nie ma tutaj. Nie ma, za dużo. Za dużo tych bocianów i tego wszystkiego. I tak źle się czuję, że musiałam użyć bociana od Olusi. I tych nóg. I wszystko musiałam kupić tylko dlatego, żeby zrobić protest. To jest dramat. Dlatego słuchajcie, docencie mnie i kurde, ci co są za, protestujemy. Piszemy stop bociany i flamingi w wysypy. Bo ja ogólnie do tych zwierząt totalnie nic nie mam. Nic. Ja bardzo lubię właśnie flamingi i bociany, bo to są takie słodziutkie zwierzątka. Ale bez przesady, kurde, żeby co sekundę każdy to tworzył wysypy. No kurde. Nie, a niektórzy robią więcej niż raz. Nawet nie wiem, niektórzy robią, lubisz bociana? Chciałbyś mieć bociana jako zwierzę? Mm, ładny bocian? A potem robią to samo z flamingiem. I to, i robią to po prostu co sekundę te skiny. Ja prawie nic nie widzę poza tym, więc nikt nic nie udostępnia, tylko kurde jedno i to samo. Dlatego proszę was, ci co są za, protestujemy. Piszemy stop, bociany i flamingi w wysypy. Słuchajcie. Dobra, chodźmy, poszukajmy teraz czerwonego klucza. No ale dobra, już zmieńmy temat. Słuchajcie. Zmieńmy temat, już nie będę tak, nie bulwersujmy się. Nie ma co. Są to jednak słodkie zwierzątka, no ale na BlockStarPlanet niestety się nie nadają. Przykro mi bociany i flamingi. Słuchajcie, no bo wiecie, no... No nie powiem, jest to troszkę denerwujące.
Czy no mi nawet bardzo przeszkadza. Więc wiecie. Okej, słuchajcie. Dobra, sześć tysięcy cztery expa. Ogólnie teraz tak, y, czas reklam. Dobra, napiszę memu. Y, gdzie to on jest? Dobra, słuchajcie, poczekajmy. Zapro na następny parkurek. Słuchajcie, ogólnie jak będziecie wysyłać, na przykład, o, patrzcie, jakiś Andrzej, nie polubiam. Nie polubiam tego po prostu, bo robimy protest, ja protestuję. <gasps> O nie, polu-, polubiłem przez przypadek. Przepraszam, nie chciałem. Słuchajcie, więc no. Krótka, krótka, znaczy długa reklama. Po pierwsze, po, e, możecie wysłać mi prezent na, blo-, na M S P lub grafa. Słuchajcie, jeśli jesteś, e, jesteście chłopakiem, to wyślijcie mi na to konto Happyboy sześć pięć sześć. Jeśli nie jesteście chłopakiem, a jesteście dziewczyną, wyślijcie na konto Super B sześć pięć sześć. Tutaj na tym koncie w, w M S P jestem dziewczyną. Słuchajcie, więc, więc jakby tam Torka, zagraj, za chwilę, ok, ok, dobra. Słuchajcie, więc muszę was, no to chwila reklam. Więc możecie tam jej wysłać uśmiechy, grafy, znaczy prezenty lub grafy. Bardzo ten, bardzo by mi było przydatne. Słuchajcie, teraz do polubienia mojej ścianki, bo jestem, bo szybko nawet udaje mi się wbić ten level. Czemu? Bo tyle osób to robi i udostępnia, że mam lagi. Słuchajcie, bo jakby ja nie miałam lagów i odkąd zaczęli ludzie robić te bociany i to wszystko, to ja po prostu nagle mam lagi. Znaczy już teraz nie mam, bo mało kto już, jak widzicie, to udostępnia, ale jeszcze i tak są ludzie. W ogóle pełno światów jest, do tego to już jest... Te nogi są, nie wiem, chyba z trzy godziny. A światów i tego wszystkiego już jest tyle, że po prostu masakra. No ale dobra, przejdźmy do reklam. Ogólnie macie link w opisie do mojego Instagrama, do mojego TikToka oraz grupy na Discordzie. Słuchajcie, więc no. Więc bardzo wam, was zachęcam tam wpaść na które, którekolwiek z tych, dać followa na Insta lub TikToku lub wejść na Discorda i se popisać. Słuchajcie. Uuu, fajnie. Ale patrzcie, jak to fajnie wygląda. Właśnie chciałem mieć to wcale. Chciałem to strasznie mieć, ale niestety mi się nie uda. Patrzcie, to w ogóle jest z diamentowego wzoru.
Więc no. I możecie polubić mi ściankę na tym koncie, użyć, pograć jakiś świat lub użyć jakiegoś skinka lub prefabrykat oraz na lub... I wysłać, tu mi wysyłajcie uśmiechy jakby co. A tu możecie mi polubić ściankę. A tu mi wysyłajcie uśmiechy. Bardzo wam dziękuję. Kto polubi mi całą ściankę i fotki, niech zgłasza się na priv. Ja dam dwa uśmiechy. Słuchajcie, dam dwa uśmiechy, ale całą ściankę i fotki. Za, normalnie za ścianę uśmiech, za fotki drugi uśmiech. Więc no. Nie. Nagrywam. Słuchajcie. Patrzcie, teraz pełno osób do mnie pisze. No i dobra, słuchajcie. Zapytajmy się, bo to ma być z nim, a tu jakoś nic nie ma. Ile jeszcze? Fajnie, no. Gdzie wszyscy piszą fajnie. W ogóle słuchajcie, protest polega na tym, że wszędzie, gdzie są ludzie, to robicie. Wszędzie. W ogóle jakaś Syrenolandia, nie wiem, o co chodzi z tym też. Czekajcie, gdzie oni to dali? Uuu, dali rzeczywiście. Trochę trzeba poprotestować, naprawdę. Słuchajcie, kto za, protestujemy. Jak widzicie, w ogóle pełno już to jest komentarzy. Większość się ze mną nie zgadza, chyba tylko na razie spotkałam dwie osoby, które się zgadzają. Mhm. To dawaj. Dobra. Nagrywam, jeszcze napiszemy. Ładnie, bo czemu nie? Już czekamy na tego. Słuchajcie, dobra. Chodźmy. Okej. Okay. Szalony. Nie, bo to wygląda po prostu na sekundówę totalnie. Tam, tam nie ma klucza. Dajcie uśmiech. Chyba to jest dużo osób, więc napiszemy. Nagrywam. Dajcie, nagrywam, bo czemu nie? Można napisać. Dobra. Słuchajcie. Okej, lecimy. Hej, ty. Jak widzicie, macie tutaj pozdrowionka od Cute Gwami. Albo jak to się czyta, nie mam pojęcia.
Jaki kanał? Happy Boy sześć pięć sześć, ale wpisz Happy Boy B T P. Słuchajcie, za, może da mi słupka, widzicie. Jakiś to tam sposób na te suby jest. Od pewnego czasu, odkąd wbiłem trzysta, już też nie idziemy tak do przodu, więc... Więc można troszkę. Słuchajcie, ogólnie za niedługo postaram się, żeby był live'ik. Bo wie, ja przepraszam was, że tak długo nie ma. Ale ja naprawdę mam tak mało czasu wieczorami. W sensie jakby ja gram z wysypy, bo ten, ale jakby nie mam czasu, bo cały czas muszę jakby coś robić. Jakby albo muszę na chwilę odejść od BlockStarPlanet tak na pięć dziesięć minut, albo coś, albo coś jakby muszę zrobić, albo gdzieś idę. Więc no, wiecie. Prze-, naprawdę was przepraszam, ale postaram się za niedługo zrobić tego live'a, ale nie wiem jeszcze kiedy. Mam subika. O, dzięki. Okej. Mhm. Dobra, słuchajcie. Bo ogólnie teraz robię taką ofertę, że przyjmuję za uśmiech. Znaczy tylko za uśmiech, znaczy tylko za y, polubienie ściany lub mm, suba. Taką ofertę na dwa dni. Wie, gdzie ten klucz? Dobra. A głupie było, jakbym przed samą metą zginął. No ale dobra. To słuchajcie, myślę, że jeszcze jeden parkurek i będzie koniec odcinka. Napiszemy mu. To jeszcze jeden parkur i koniec odycy. Dobra, słuchajcie. Fajnie, patrzcie, sto dziewięćdziesiąt tysięcy. Dzisiaj wbijam level w ogóle. No to czekamy. Słuchajcie, widzę, że tutaj dużo osób nie wie nawet, że nagrywam. A ja właśnie lubię pisać, że nagrywam, więc wiecie. W sensie, bo ja właśnie nie, właśnie nie rozumiem tych reakcji na to. Jak oni piszą, ale się, się jaram, że jestem na ty, czy coś. Tego nie rozumiem. Mnie właśnie to tak zawsze śmieszy. A mogę to pisać tylko wtedy, kiedy nagrywam, więc wybaczcie. Dobra. No, słuchajcie, chyba przychodzi, przychodzi Enter Parkour. Jak sami, jak widzicie.
Słuchajcie, no dobra, słuchajcie, nie lubię zbytnio takich, bo są to trochę nudne. Oczywiście jedna osoba zrobiła dla mnie, za co bardzo wam dziękuję. Aha, i e, wej, słuchajcie, na następnym odcinku ogłoszę nowy konkurs. Słuchajcie, więc oczekujcie. Słuchajcie, za dwa dni ogłoszę konkursik. Więc oczekujcie. Dobra. No i sobie ładnie idziemy. Powiem wam, no, je, przyjemne, jeśli chcecie tak po prostu pochodzić i sobie powbijać expa, ale... Czy tak normalnie, jakbym miał tylko w to grać, to bym się trochę zanudził, wiecie? Trochę, bo trochę nudne to. Dobra, słuchajcie. Zginimy. Bo szkoda jakby czasu teraz. Bo tu chodzi o to, żeby jak najszybciej tam być. O matko boska, i czas tracę. Po prostu bardzo się cieszę. Bardzo mnie to cieszy. Ogólnie mam nadzieję, że też nie będziecie źli za to, że jak będę sobie odbierał codziennie nagrody. No ale słuchajcie, jakby nie chcę mi się już tak cały czas tego trzymać. Słuchajcie, bo przez to trochę powoli wbijam level. A chcę jak najszybciej. Słuchajcie, strasznie chcę setny level, więc jeśli możesz, to polub mi ściankę, użyj, zagraj w świat, użyj części Blockstar lub prefabrykatu. Polub, fotki, wszystko, daj uśmiecha. Słuchaj, byłoby mi bardzo miło. Ja tobie też w sumie mogę dać. Bo ja lubię dawać uśmiecha. Ale nie, też nie, nie lubię dawać akurat za darmo, więc ja daję za polubienia ścianki. To jedno i za fotki drugie. Strasznie dużo się reklamuje w tym odcinku, wiem, ale... Ale trzeba. Ale trzeba, bo właśnie zauważyłem, że tak nikt y, nie ten... Nikt tego nie robi, więc muszę się reklamować. Gdybyście to robili, to bym się nie reklamował, ale tego nie robicie, więc się będę reklamował. Przykro mi. Nie moja wina. Chłe, chłe. Dobra, to chyba pobiję rekord mój. No, no nie wiem. Może, po, może po, mogę pobić, ale nie muszę. Właśnie nie wiem, jak ja zrobiłem taki czas tutaj. Rosyjski kotek dwa tysiące dwadzieścia, dwa tysiące. Znaczy, znaczy, mamy szansę. Małą, ale mamy. Dobra, słuchajcie, więc skaczemy. Znaczy nie wiem, kto będzie oglądał w ogóle ten filmik, skoro na nim nic nie ma. Uwaga, czy będzie?
Nie będzie. Jest! Ej, ej lol. Dobra, słuchajcie. Więc ja myślę, że już się z wami pożegnam. No bo już tu nie ma co robić. Przeszedłem trzy parkury. Kolejny parkour od widzów zaliczone. Za niedługo będą następne. Znaczy nie wiem. Kilka osób pewnie mnie o to poprosi, jak teraz nagram, więc będą. Trochę ta seria powróci, bo były trzy póki co, to już czwarty odcinek. No więc słuchajcie, czekajcie, a za niedługo będzie. No i tymczasem i ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć, bye!